Film omawia sposób zarządzania bazą danych arkuszy blachy z poziomu oprogramowania Oseon. Pokażę to na podstawie mm, arkusza, który mamy zdefiniowany w arkuszu excelowskim, gdzie no, chcielibyśmy wprowadzić do systemu indeks arkusza. W opisie mamy informację, że jest to blacha nierdzewna, format arkusza dwa na tysiąc i koniecznie chcielibyśmy mieć tego typu indeks. Jak można tutaj tego typu operację zrealizować? W zakładce, która się nazywa Dane stałe, wykaz artykułów, blachy do obróbki, możemy na przykład wpisać sobie indeks grupy materiałowej, dla której chcemy dopisać sobie nowy arkusz i mamy w takiej sytuacji znaleziony tutaj standardowy arkusz systemu Oseon TruTopsBoost o gabarytach dwa tysiące na tysiąc milimetrów. W arkuszu excelowskim no, mamy w oznaczenie arkusza, które sobie teraz skopiujemy i następnie poddamy edycji w Oseonie istniejący w tej chwili arkusz blachy i umiejętnie wykonamy teraz operację kopiuj. Wchodząc w tryb kopiowania mamy odblokowane poletko na wpisanie numeru artykułu. Umiejętnie użyjemy kombinacji kontrol V. Możemy również tutaj dodatkowo z arkusza excelowskiego, który mamy do dyspozycji, przekopiować na przykład dodatkowe informacje w postaci opisu. I powinno to zostać bez problemu przyjęte. Ten opis możemy również wpisać sobie tutaj po stronie notatek. To w zależności od tego, jak nam będzie tutaj w tym przypadku najwygodniej. Format się zgadza, grubość się zgadza. Naciskamy umiejętnie przycisk OK i do naszej bazy danych został dopisany arkusz o takim indeksie materiałowym, jaki sobie zażyczyliśmy. On jest oczywiście również do wykorzystania już w procesie programowania TruTopsBoost, czy też zarządzania na przykład magazynem automatycznym obsługiwanym przez system Oseon. Te same operacje oczywiście można wykonać na piechotę, korzystając z przycisku Nowy. Następnie korzystamy sobie z kolejnego formatu, który zechcemy sobie dodać. To będzie średni format. Dopiszemy tutaj, wybierając z listy, jaki to będzie materiał, nierdzewka o grubości pięć dziesiątych milimetra. Wpisujemy dwa tysiące pięćset na tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No i trzeba by było jeszcze te uwagi tutaj dopisać. I naciśniemy przycisk OK. Efekt jest taki, że mamy kolejny format. No jeżeli byśmy chcieli mieć tutaj jednolitość oznaczeń, to wypadałoby jeszcze w takim wypadku kolejny raz użyć przycisku kontrol C, kontrol V. No i tutaj dopiszemy sobie tylko tak, żeby mieć jednolitość nazewnictwa, oznaczenia typu format i mamy zdefiniowane dwa arkusze. Od razu mówię, na tym portalu jest również pokazana opcja importu danych na temat arkuszy, które chcemy, żeby się znalazły w bazie danych Oseon. Na końcu tego filmu umieściłem również link do tego, do tej publikacji. W przypadku pytań prosimy tradycyjnie o kontakt na adres tops małpa p l kropka trumf kropka com. Dziękuję.